Proszę Państwa, w minioną środę gościem Włodzimierza Szaranowicza w programie jeden na jeden był Andrzej Czyżniewski, jeden z dwóch sędziów piłkarskich, którego łamiąc wszelkie przepisy zdegradowano z pierwszej ligi. Andrzej Czyżniewski powiedział w tym programie kilka ciekawych rzeczy. Uznaliśmy, że fragmenty tej rozmowy warto zaprezentować w naszym magazynie.
Pan Andrzej Czyżniewski, sędzia pierwszej ligi, a właściwie mówiąc precyzyjnie, były sędzia pierwszej ligi piłkarskiej od dwudziestego siódmego stycznia został pan bowiem tych uprawnień pozbawiony. Można by, parafrazując znane powiedzenie, powiedzieć: prezes nierychliwy, ale sprawiedliwy. Stało się to, co właściwie już od dawna było pewnym oczekiwaniem środowiskowym, że niepokorny Czyżniewski zostanie w końcu ukarany.
To już nie jest sprawa Andrzeja Czyżniewskiego. W tym konkretnym przypadku dotyczącym mojej degradacji, jak i czterech kolegów, popełniono już przestępstwo. Ja to, co miałem do zrobienia, zrobiłem. W dniu dzisiejszym złożę odnośnie tego udokumentowania tego przestępstwa zawiadomienie do ministra sportu, jak i do prokuratora generalnego Rzeczypospolitej.
Czy trzeba było upokorzyć człowieka, który kiedyś okazał się, jak powiedziałem, niepokorny?
Nikt nie zobaczy Andrzeja Czyżniewskiego wbrew oczekiwaniu wielu. Na kolanach nie będę nikogo przepraszał za to, że zostałem zdegradowany, ani nie uważam się w tej chwili położonego na łopatki. To, że została przegrana bitwa, nie znaczy, że wojna została przegrana. Ta manipulacja nastąpiła na ostatnim zjeździe sprawozdawczo-wyborczym już nieistniejącego Polskiego Kolegium Sędziów. Wtedy to właśnie również delegaci zmanipulowali w sposób ewidentny to, że prezesem Polskiego Kolegium Sędziów przestał być gwarant uczciwości. Jeszcze raz powtarzam, z całą odpowiedzialnością, pan Eugeniusz Kolator, który był poprzednim prezesem, był gwarantem uczciwości.
A poza tym był przewodniczącym ciała niezależnego, autonomicznego.
Tak, tak,
Sędziowie nie podlegali ani prezydium, ani zarządowi Polskiego Związku Piłki Nożnej, co wydaje się dość oczywiste.
tak. Jest, jest to bardzo ważne.
Powinni być niezależni.
Nie można sędziować na klęczkach, proszę mi wierzyć. Sędzia nie może być zależny od czegokolwiek i od kogokolwiek. Czy nie jest zależnością to, że sędzia przyjeżdża do klubu, klub płaci za jego nocleg, że sędzia spożywa posiłki, za które płaci klub. To jest wszystko jakieś uzależnienie. To jest system, który w jakiś sposób sędziego upadla. Ja przyjeżdżam, powinienem być jako sędzia godzinę przed zawodami, przesędziować mecz, godzinę po zawodach powinno mnie nie być. Jednakże jest to system naczyń połączonych dokładnie. Dlatego nikt nigdy, być może, że czas jest bliski tego, że zmowa milczenia zostanie przerwana. Ten, kto mówi, że oto Został pozbawiony uprawnień sędziego ostatni uczciwy sędzia Rzeczypospolitej, po prostu mówi nieprawdę, bo tak nie jest. Są w tym środowisku ludzie rzetelni, uczciwi, jednakże zostali ubezwłasnowolnieni przez system. Tym ludziom łamie się kręgosłupy. System oceny jest systemem chorym, ponieważ w tej chwili stworzono ciało, nowy, całkowicie twór, zespół delegatów i obserwatorów.
Zależne od zarządu, właściwie od prezesa.
Nie, ten, ten organ w myśl swojego regulaminu, to możemy przytoczyć regulamin zespołu obserwatorów i delegatów. Nadzór nad zespołem sprawuje prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej. Jeżeli do tego dodamy wypowiedź pana rzecznika prasowego związku, pana Zbigniewa Kalińskiego, który na pytanie, czy prezes związku może mieć wpływ na obserwatorów, odpowiada, że jeżeli założymy teoretycznie tak, to może na jednego, na dwóch. Ja sądziłem, że prezes związku nie ma wpływu w ogóle na obserwatorów, bo to przyjeżdżają ludzie niezależni, uczciwi, rzetelni, którzy wystawiają oceny sędziom za to, co prezentowali na boisku. Słabo prowadzone były zawody na przykład Odra Wodzisław G K S Katowice, G K S Katowice Petrochemia Płock, L K S Łódź Petrochemia Płock, Lech Poznań Zagłębie Lubin, Lech Poznań Raków Częstochowa, G K S Katowice Widzew Łódź, Amica Wronki G K S Katowice, Wisła Kraków Legia Warszawa. Z całą odpowiedzialnością stwierdzam, że ja żadnego z tych meczy nie prowadziłem, nie byłem sędzią tych zawodów.
Ktoś poprosił mnie, żebym umożliwił mu spotkanie z sędzią, by zapłacić za to, by gwizdał obiektywnie. To znaczy był przekonany, że druga strona zadziała i chciał od początku od razu, nie interesowało go, żeby działać na korzyść tego zespołu, tylko żeby wyrównać szanse zespołów. Co jest prawdziwe dla pana środowiska.
Czyli chodziło o tak zwane gwizdanie tego, co jest na trawie.
Tak. Czy pan, panie Andrzeju, zdaje sobie sprawę, że nadając w tej chwili tym wszystkim ostatnim sprawom bieg prawny, kierując do prokuratury, rozpoczyna pan rzecz bardzo niebezpieczną dla was wszystkich, bowiem przed prokuratorem trzeba będzie złożyć zeznania. To już nie będzie można powiedzieć, że nie pamiętam, nie było świadków. To będą zeznania pod przysięgą, że możemy nagle dowiedzieć się bardzo wielu interesujących rzeczy, jak wygląda cała ta struktura w Polskim Związku Piłki Nożnej.
Nie popełnię takiego błędu, jaki popełniłem przy pierwszym spotkaniu z prezesem Dziurowiczem. Nie popełnię. Na pewno nie popełnię teraz grzechu zaniechania. Z całą stanowczością jeszcze raz podkreślam, że nadałem sprawie bieg. Teraz Andrzej Czyżniewski na bieg tej sprawy nie ma już wpływu.
Proszę Państwa, choć przed chwilą nie padły żadne konkrety, to co Państwo usłyszeli świadczy, że polska piłka jest zdemoralizowana i skorumpowana. To smutna prawda, ale prawda. Władze naszego futbolu przyzwalają na taki stan rzeczy, same dając często zły przykład. Kto wie, gdy padną nazwy, nazwiska i sumy, trzeba będzie zdyskwalifikować całą polską klubową piłkę. Może będzie to dobre rozwiązanie, ale pociągnie za sobą mnóstwo skutków ubocznych. Poza tym nikt nie zagwarantuje, że za kilka lat nie wrócimy do obecnej sytuacji. A stanie się tak na pewno, jeśli rządzących polskim futbolem nie zastąpią ludzie szanujący prawo i moralność.